Siemaneczko, siemaneczko. Patrzę tutaj na bok. Widać mnie. Mam nadzieję, że słychać również. Momencik, już się odpalamy, już działamy. No dobra, siemaneczko, możecie mi dać znać yy, albo się przywitać ze mną i powiedzieć elo, elo, ziomek. Yy, więc lecimy z tematem od razu. Yy, to bym chciał zamknąć i ogłoszenia parafialne od ojca prowadzącego, o czym będzie dzisiaj. Udostępniam cały ekran, bo będę się przełączał między kartami trochę. Chciałem zrobić to inaczej, ale może tak być w sumie. Dobra, więc lecimy z tematem. Dzisiaj spotkanie będzie miało nieco przeskoków między kartami i będzie tego dużo, więc tym się nie zrażaj. Dobra, za chwilę zerknę na komentarze, żeby się nie rozpraszać. Przede wszystkim dzięki za pytania. W ogóle to wróciłem z urlopu i w weekend odrobiłem wszystkie odpowiedzi, więc bardzo się cieszę, że jesteśmy w kontakcie. Macie bardzo fajne pytania i jest tego do zrobienia bardzo dużo, jeśli chodzi o kurs, bo macie bardzo fajne case'y do zrobienia. I to Wam też pokażę, bo przygotowałem takie miejsce na platformie kursowej dla Was, że możecie dodać swojego briefa.
I to jest super w sumie, tak mi się wydaje, że to jest super, więc dzięki za pytania. Dzisiaj możesz mieć poczucie chaosu. Chciałbym Cię przed tym przestrzec, bo pokażę parę narzędzi, jak ja przygotowuję się do kursu, jakie będą case'y właśnie w kwietniu, więc nie przejmuj się, jeśli nie wszystko, nie wszystko złapiesz, bo w kursie jest już to ułożone. Jeśli tu jesteś, daj łapkę w górę, bo zawsze zapomnę o tym powiedzieć. I jeśli masz pytania, to pytaj, pytaj śmiało. Więc lecimy z tematem. Najpierw może powiem o tym briefie, bo tutaj mam plan rozwoju kursu i wypisałem na szybko, znaczy nie na szybko, to jest na podstawie waszych ankiet i waszych potrzeb pytania i tematy, które się pojawią na platformie, to widać od razu. Natomiast tego się pojawi dużo, dużo więcej. To będzie cały czas aktualizowane, więc to jest podstawowa lista, a tu nie ma dwóch zleceń, o których za chwilkę powiem, nie? I tutaj, jak sobie klikniesz następną lekcję, to jest brief twojej platformy kursowej i to będzie fajne, bo oprócz tego, że ja będę pokazywał na realnych wdrożeniach dla klientów, co robimy, no to ty jeszcze możesz tutaj dodać swój brief i będę na podstawie twojego case'u też nagrywał lekcje i brał pod uwagę te wątki, które nie ma, których nie ma w specyfikacji naszego klienta, a są na przykład u ciebie. No to, to też pokażę, jak to zrobić, więc, więc to na pewno będzie, będzie spoko, jeśli chodzi o sam kurs. No i teraz tak, to jest właśnie plan na rozwój kursu, czyli dzisiaj sobie o tym pogadamy i powiem Ci, co mamy do zrobienia. Tylko zerknę sobie na czat, czy mnie słychać. Reklama Elementora Pro się wyświetliła. No, czyli tematycznie, blisko WordPressa. Elementora Pro nie używamy jak coś. Chyba że ktoś naprawdę turbo super umie i jest turbo elementorowcem, ale moim zdaniem nie ma sensu. Pozdrawiam z Holandii, z pracy. Ten jak zwykle w pracy ogląda live, ty masz życie ułożone ogólnie, nie? Mm. Dobra, więc mm, co będzie w kwietniu? W kwietniu będą case study dwa, bo mamy do zrobienia bardzo fajną rzecz, czyli Fluent Community. Jeśli nie wiesz, co to jest Fluent Community, to już Ci opowiadam, że to jest wtyczka do tworzenia platform kursowych i platform społecznościowych, która jest głównie społecznością. Coś takiego jak Circle, bardzo popularne, ale nie na abonament, nie mówimy tutaj o wdrożeniach na abonament, więc oni się wzorują na Circle i dzięki temu powstaje narzędzie, które jest bardzo podobne, ale na WordPressie. I właśnie mamy klienta i zlecenie, w którym łączymy Tutora L M S i Fluent Community. I zapytasz, po co łączyć Tutor L M S i Fluent Community, skoro Fluent Community ma wbudowaną platformę społecznościową, platformę kursową. I to jest bardzo ważne pytanie i dużo osób zadaje je, którą wtyczkę wybrać, czy jedną i drugą połączyć, i to zależy bardzo od danej konkretnej sytuacji klienta, więc ja pracuję też nad takim porównaniem i to jest taka tabelka, którą poprosiłem, żeby Perplexity mi dało z moich wszystkich materiałów, które dotyczą właśnie tego porównania, i właśnie porównuję Fluent Community Pro i Tutor L M S Pro, ale nie pod kątem, która wtyczka jest lepsza, tylko która jest bardziej odpowiednia dla Twojego case'u, dla Twojego przypadku, dla Twojej firmy i dla tego, co chcesz zrobić. Więc nad tym też będziemy pracować i pomogę Ci wybrać, czy masz wdrożyć samo Fluent Community, czy samo Tutor L M S, czy w połączeniu te dwie wtyczki. Najlepiej jak wiesz po prostu o jednej i o drugiej i podejmujesz decyzję na jej podstawie, również dla zleceń dla klienta. Więc tutaj w przypadku tego case'u, czyli zlecenia dla klienta, będziemy to robić właśnie w kwietniu. Fluent Community łączymy z Tutor L M S. W Tutor L M S będą pojedyncze kursy, które sprzedawane są jednorazowo oraz platforma społecznościowa na abonament. I to wszystko Ci oczywiście pokażę, jak po prostu wdrażamy to dla klienta, więc masz na realnym zleceniu kurs. To, co Ci mówiłem w pierwszym dniu wyzwania, jeśli nie jesteś na wyzwaniu, to wejdź sobie trzy kroki do własnej platformy kursowej w p ziom kropka p l trzy myślnik kroki, jeśli nie możesz już dołączyć do kursu, bo oczywiście, oczywiście jeśli oglądasz to, kiedy jeszcze można dołączyć do kursu, to tam wbijaj, bo tam jest to dużo bardziej rozszerzone. Natomiast w pierwszym dniu mówiłem, jak łączę usługi z tworzeniem produktów i to jest świetna sytuacja, że mogę Tobie pokazać na realnym case'ie i tutaj operujemy na checklistach i wdrażamy to step by step, czyli tutaj mamy taki wzór, mamy też ten wzór do automatyzacji, że klient wypełnia brief. No i w tym momencie tu jest akurat checklista wdrożenia WooCommerce, mamy całą checklistę, potem mamy Tutor L M S, mamy całą checklistę, o tym wszystkim sobie będziemy mówić i migracja platformy L M S. Tutaj mamy również całą checklistę, co jest potrzebne, jeśli mamy tutaj akurat, to jest też częste zlecenie, że ktoś ma platformę kursową na abonament, ten abonament jest duży albo ta platforma nie spełnia wymagań, wtedy przenosimy to do Tutor L M S Pro. No i tutaj mamy checklistę migracji, więc na podstawie tego będziemy, będziemy działać. Oprócz tego mamy też checklistę wdrożenia Community Fluent.
i platformy subskrypcyjnej. Tutaj mamy wszystko wypisane, platformy społecznościowej, platformy subskrypcyjnej, yy, zgodność prawna, testowanie. Działamy sobie po prostu według, według takiej checklisty, więc to yy, będzie cały proces akurat w tym zleceniu. Natomiast, więc tu już będzie dużo rzeczy się działo. Natomiast drugie case study to jest bardzo ciekawa rzecz z tego względu, że mamy klientkę, której nie ma w sieci. I to jest super, że klientka robi coś offline, a teraz chcemy powymyślać, jak to przerzucić na online i na zarabianie na tym. Więc, yy, więc to jest spoko, że jeśli ty masz jakiś pom-, dużo, w ogóle to jest spoko, to jest, to wynika z tego, co do mnie piszecie, że coś robicie sobie w offline, zarabiacie na tym pieniądze albo macie jakieś usługi też online, no i chcecie to przejść do sieci, no to tu jest realny case i tu jest właśnie jeszcze Perplexity i Notebook L M, bo sobie na tym będziemy pracowali. Po-, pokażę Ci, pokażę Ci notebooka i cały proces. Będziemy mogli się wgłębić, jeśli chodzi o kurs, jak tutaj to działa. Tutaj ja mam własna platforma kursowa krok po kroku. Ja mam akurat płatnego Gmaila, więc się nie przejmuj. Ja nie wiem, jaka jest różnica między plus a nie plus, bo w nie plus są też te wszystkie rzeczy praktycznie. No i tutaj mamy źródła, czyli to jest moje wyzwanie. Oprócz tego mam swoje dokumenty z dysku Google, mam swój landing page. No i tutaj mogę rozmawiać ze swoimi notatkami, ze swoimi wszystkimi rzeczami i w momencie, gdy ktoś zakłada platformę kursową i ma jakieś produkty do ułożenia, to jest świetne, nie? I możemy sobie na przykład tutaj dodawać uwagi i notatki i pokażę Ci, tutaj mamy na przykład notatki w formie takiej mapy wizualnej i własna platforma kursowa i tutaj mamy na przykład wszystko, co jest w kursie, czyli jak Ci to pokazać, żeby tu przeszło do góry. Czyli tu mamy rozwój wtyczki, funkcjonalności, brak problemów i tak dalej, i tak dalej. To wszystko, z tego wszystkiego ja układam sobie kurs, własna platforma kursowa krok po kroku i też pokażę Tobie na podstawie tego zlecenia, co ja będę robił, jak układamy od zera wiedzę, nie? To jest, to jest spoko opcja, więc tutaj mamy te wszystkie rzeczy wypisane, to jest jeszcze nie poukładane tak dokładnie, natomiast mm, no to wszystko bazuje na tym, jakie materiały stworzyłem do tego, żeby stworzyć kurs. I teraz, tak jak mówiłem, możesz mieć poczucie chaosu, że prze-, przełączamy się między kartami, że jest tego dużo, bo faktycznie jest tego dużo i zarabianie na kursach to nie jest taki banał, że w tym momencie robisz sobie kurs, że dzisiaj to wymyślasz, A I ci coś wymyśli i, i jutro zarabiasz miliony, tylko trzeba się po prostu do tego dobrze przygotować, szczególnie jeśli chcemy potem pompować kasę w reklamę, to powinniśmy mieć to ogarnięte, lejki, czy to są webinary płatne, czy darmowe, czy lead magnety, musimy tam mieć, nie musimy, możemy, one time offer i tak dalej, i tak dalej, żeby ta reklama się zwracała, więc tych rzeczy do zaplanowania jest dużo. Zaczniemy od podstaw i od kroków takich, które pozwolą wdrożyć taką platformę kursową. Więc jeśli chodzi o ten drugi case, no to w tym momencie właśnie pomysł na biznes w sieci plus Tutor L M S. Tu nie będziemy wdrażali Fluent Community, tylko będziemy pracowali na Tutor L M S i pokażę Ci, jak działam na Perplexity. To jest taki chat G P T, tylko dobry do researchu. No i bardzo wygodnie mi się na nim akurat pracuje i tworzy wiele fajnych rzeczy, więc jeśli nie znasz, to koniecznie sobie zerknij. No i Notebook L M, a oprócz tego mm, będziemy za chwilkę właśnie wdrażali to do, do kursu klientki i miałem jeszcze jedną ważną checklistę. Właśnie, to jest checklista klientki, plan wdrożenia platformy edukacyjnej i tutaj jest już specjalizacja klientki, więc tutaj, tutaj mamy cał-, całe to rozpisane, co my tu będziemy robić krok po kroku, jeśli chodzi o wdrożenie, więc na początku planujemy sobie strukturę w Miro i my też pracujemy tak z klientami, że pokazujemy wszystko, jak to będzie wyglądało wizualnie i tutaj mamy taką przykładową strukturę, którą rozbudowujemy. Jak widzisz, dużo jest tych małych elementów, oczywiście zaczynamy od tych niezbędnych, natomiast mamy to wszystko rozpisane i to działa przy budowaniu platformy dla klientów i klienci wiedzą, co tutaj jest w ich projekcie, bo w momencie, gdy mamy oczywiście dla klientów zrobione, no to wtedy mamy o ich grupy docelowe, o ich opisy i tutaj ich rzeczy są wdrożone, to jest po prostu szablon do tego, żeby taką strukturę rozrysować, ale mamy po prostu konkretną, konkretny wygląd, czy to nagłówka, czy właśnie tych, tych tutaj przycisków, czy właśnie samej struktury, to wszystko mamy oszablonowane, bo wiemy, że to po prostu działa, jeśli chodzi o stopkę strony również. No i tutaj mamy landing page, bo to zależy od Twojego modelu biznesowego, skąd pozyskujesz ruch, jak ma on skonwertować, to zależy, jak budujesz landing page, czy jest to landing page wbudowany w tutora, pokazujemy, jak go ulepszyć, czy jest to landing page na przykład ym, zrobiony na WordPressie po prostu jako strona, więc tutaj tego jest sporo. Yy, Tutaj mamy akurat do wdrożenia obszar konsultacji i będziemy te konsultacje robić na Fluent Booking Pro. Z tego będą też płatne webinary. Tutaj będziemy potem planować treści, więc to jest ta klientka, dla której będziemy wszystko robić od zera. Webinary, konsultacje, mój profil, katalog kursów i tak dalej. Tutaj jest tego, tego sporo. Najpierw Fluent Booking Pro i potem wdrożenie platformy kursowej Tutor L M S Pro. Ja też powiem Ci szczerze, że zacząłem budować tą stronę tylko za pomocą A I, więc to, co zrobiłem w A I, prawdopodobnie wrzucę do WordPressa po prostu, bo tak sobie ostatnio testuję mocno, żeby ten proces szybko usprawnić, więc po, po prostu będziesz za moimi plecami oglądał, oglądała, jak robimy taką platformę dla klientów. Więc to tak to wygląda. Tutaj mam tą tabelkę, którą już Ci pokazywałem. No i to są najważniejsze rzeczy, które będą w kursie w kwietniu, więc jeśli masz jakieś pytania, to bardzo Cię proszę o to, żebyś je zadał, zadała teraz, lub jeśli oglądasz z retransmisji, to w komentarzu albo napisz do mnie maila. Bank, lista wtyczek pasowałoby zrobić, będę Cię męczył o to cały czas. Wiesz co, moim zdaniem jest to zbędne, bo, bo potrzebujesz wiedzieć, jakich wtyczek użyć w Twoim projekcie, a nie znać wszystkie wtyczki, więc ten bank może spowodować bardziej chaos w Twoim zdobywaniu wiedzy niż, niż realne wdrożenia, nie? Tak naprawdę to jak ja widzę po, po Twoich pytaniach, to bardzo lubisz się uczyć, bardzo lubisz dużo wiedzieć i to jest super, tylko najważniejsze, żeby Ci to nie przeszkadzało w wdrożaniu, we wdrażaniu rzeczy i w, po prostu w zarabianiu pieniędzy w internecie, nie? Więc na kursie będziemy bardziej dostosowywać wtyczki niezbędne do projektu, żeby one działały i zarabiały dla klientów. Co z polityką prywatności? Skąd bierzesz? Każdy, kto jest w kursie, ma szablony polityki prywatności, regulaminu, więc luzik. Jak jest tak dużo wtyczek, to ciężko zapamiętać. Dokładnie, dlatego wszystko dokładnie w kursie pokazuję, które wtyczki do czego używamy, jakich wtyczek nie używamy i oprócz tego mamy kilka źródeł wsparcia, czyli wsparcie możemy za każdym razem do mnie napisać, możemy się spotkać na konsultacjach online i oprócz tego mamy jeszcze społeczność, więc na spokojnie. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to śmiało, to jest ten moment.
A jeśli nie, to kończymy i do jutra, czyli do poniedziałku, do dwudziestej drugiej jest możliwość dołączenia do drugiej edycji. Ona jest oczywiście mega tania, dlatego że to wszystko robimy. Jak to wszystko zrobimy, to robimy trzecią edycję i już będzie drożej, no bo tutaj mamy Tutor L M S Pro Lifetime, Fluent Community Lifetime, dostęp, możesz kupić pakiet z Kadence, więc no po prostu mega się opłaca, nie? A jak masz jakieś pytania, to śmiało pisz. Ja już w kursie za dziewięć dziewięć siedem. Czy mam jedną licencję na Fluent Community Pro? Czekaj, sprawdźmy. Witaj w kursie w ogóle. Siemaneczko. Jeszcze wszystkich oczywiście przywitam oficjalnie. Dobra. Czekaj, zrobimy tak. Nie, nie możemy zrobić tak. Czy możemy? Momencik. Mm. Możemy. Dobra, to czekaj, czekaj. Hop. Pakiet, podsumowanie ceny, ale fajnie, że ktoś tak zrobił, można od razu zjechać. dziewięć dziewięć siedem. No to masz wdrożenie Lifetime? Tak, masz Fluent Community Pro i Tutor L M S Pro. Ja, <laughs> osiemset dziesięć złotych netto to kosztuje za dwa wdrożenia. <laughs> Trochę poleciałem z cennikiem. No to tak, to masz i masz dostęp do kursu tworzenia płatnej społeczności, bo to będzie osobny kurs tylko na Fluent Community. No i masz tutaj właśnie te wszystkie wdrożenia, jeszcze jest Kadence Insights i Tutor L M S Pro Lifetime i Fluent Community Pro, więc to jest w pakiecie, to jest dobry pakiet, powiem szczerze, osiemset dziesięć złotych netto za, za tyle wdrożeń. Właśnie <laughs> ostatnio dostałem takie pytanie, dlaczego cena kursu jest tak absurdalnie niska w porównaniu do wartości. No właśnie dlatego, że mam takie poczucie, że będziemy go tworzyć jeszcze bardziej od kwietnia, znaczy tam jest już sporo lekcji, tak jak zerkniesz sobie tutaj po lewej na moduły, to mamy tutaj dosyć dużo tematów, natomiast tu będzie jeszcze więcej. To będzie kobyła, no bo takie są kursy online, że tutaj jest bardzo dużo różnych case'ów i bardzo dużo różnych potrzeb, tematów, także myślę, że je wszystkie wyczerpiemy. Im więcej będzie pytań od Was, tym będzie więcej lekcji przydatnych. Dobra.
No właśnie Tutor L M S Pro nie ma podstawowego community, natomiast pracują mocno nad membershipem, czyli nad tym, żeby ta namiastka community była w natywnym Tutor L M S Pro, więc są komentarze, są jakieś ogłoszenia, ale takiego podstawowego forum nie ma tutaj żadnego Tutor L M S Pro, nie? Dlatego na przykład właśnie ten klient, co będziemy mu robić case, ma dużo kursów, ale potrzebuje jeszcze osobno platformy społecznościowej i wtedy i my ją mu wdrożymy. Ale podstawowe community to jest tylko, to są tylko komentarze, nie? Także tutaj trzeba to integrować, jeśli chcemy mieć jakieś grupy i tak dalej. Okej. No dobra, to jak już nie mamy pytań, to mam nadzieję, że się widzimy po drugiej stronie mocy, czyli w kursie Własna Platforma Kursowa krok po kroku. Jeszcze chwilkę poczekam, bo wiem, że jest chwilka opóźnienia. No dobra, to dzięki Wam bardzo za live. Widzimy się w kolejnych i przede wszystkim widzimy się z tymi, którzy są w kursie na wspólnej pracy. Elo!